Dzisiaj zapraszam Was do świata najbrutalniejszych książek Remigiusza Mroza, o których powiedzieć, że króluje w nich przemoc, to jak nie powiedzieć nic. Pytanie tylko, czy ta przemoc jest uzasadniona i na co nam jej w aż tak dużym wymiarze.
Chyba mogę sobie pogratulować, bo bardziej szczególnej, bardziej osobliwej powieści Remigiusza Mroza nie mógłbym sobie wybrać na początek mojej przygody z tym autorem. I dzisiaj wyjaśnię Wam, dlaczego to jest bardzo dobry wybór, dlaczego to zdecydowanie nie są książki dla wszystkich i dlaczego zachęcam Was nade wszystko do tego, byście zapoznali się z nimi w wersji słuchowiska. Nie bez powodu niektórzy określają Langera mianem pornografii przemocy, zwracając uwagę na wyjątkową brutalność i przekraczanie wszelkich granic moralnych i etycznych w tej odnodze twórczości Remigiusza Mroza. Langer to nazwisko, które fani Chyłki z pewnością dobrze znają. To postać wywodząca się z tamtej serii kryminalnej Remigiusza i postać, która w końcu doczekała się swojego własnego spin-offu. Spin-offu, za którym kryje się najgorszy złol, jakiego możecie sobie wyobrazić, bo Remigiusz Mróz nie stara się usprawiedliwić tej postaci, nie stara się nakreślić jej tła, które wyjaśniałoby czy uzasadniało, dlaczego ta postać jest taka, a nie inna. Remigiusz Mróz wreszcie nie doszukuje się choćby grama człowieczeństwa w Langerze. To postać na wskroś zła, postać, która nie cofnie się przed niczym, postać, która dosłownie posunie się za daleko na każdym polu, które Remigiusz Mróz w tej książce opisał albo którego nie opisał. Jest to też bohater, którego losy możemy poznawać w Langerze niezależnie od tego, czy Chyłkę znamy, czy nie, co potwierdzam na swoim własnym przykładzie. Wystarczy, że otworzycie się na mordercę bez najmniejszych skrupułów. Zaczyna się niewinnie. Langer wypatruje swojej najnowszej ofiary. Widzi kobietę, którą chce zaprosić do siebie po to, by zamordować ją z zimną krwią i ukrzyżować. Tyle, że kobieta przewiduje sztuczki Langera. W ten oto sposób nawiązuje się bardzo burzliwa relacja, która doprowadzi do niejednej śmierci, bo Remigiusz Mróz w tej książce nie oszczędza nikogo. Langer jest osadzony w naszej rzeczywistości. Langer poluje na Ukrainki, które przybyły do Polski, by uciec przed zawieruchą wojenną panującą na Ukrainie. Langer bez skrupułów, wyławiający poszczególne ofiary, po to, by móc z nimi robić dosłownie wszystko, co sobie wymarzy. Czy wreszcie zło zostanie schwytane? Czy zło zostanie ukarane? Czy sprawiedliwości stanie się zadość? Langer kontra prokurator Siarkowska, kontra Paderborn, którzy od lat starają się go dorwać i postawić przed wymiarem sprawiedliwości. Jak dotąd nigdy im się nie udało dokonać tego skutecznie. Czy tym razem im się uda? W tej książce naprawdę, i uwierzcie mi na słowo, nikt nie ma lekko. Tutaj brutalność goni brutalność i nie ma żadnego tematu tabu. Tutaj są morderstwa, tutaj jest pedofilia, tutaj są gwałty i wszelka przemoc, którą nie jeden czytelnik może uznać za mocno przesadzoną. Jak przyznał sam Mróz, pisanie Langera było niezwykle wyczerpujące psychicznie. To, w jak dalekie rejony dotarł pisząc Langera, sprawiło, że nie miał ochoty nigdy więcej do tej postaci wracać. Dlatego kontynuacja tej serii, czyli Paderborn, skupia się już nie na samym złoczyńcy, a na tych, którzy chcą go dopaść. Siarka i Paderborn, którzy zrobią wszystko, byleby tylko Langera dorwać, ale tym razem to nie Langer będzie tym głównym przeciwnikiem, z którym Siarka i Pader będą musieli się zmierzyć, bo na ich drodze stanie inny seryjny morderca, rzeźnik z nad Odry. Rzeźnik z nad Odry, który, jak wiele na to wskazuje, ma bliską im osobę i tej osobie zechce zrobić krzywdę, wyrządzić ją w wyjątkowo okrutny sposób. Trwa wyścig z czasem. Z jednej strony śledzimy postępy śledztwa, z drugiej strony widzimy, co ten psychopata potrafi robić swoim ofiarom. Z trzeciej strony jest Langer. Czy tym razem chce pomóc, a może rozgrywa swoją gierkę, tak jak zwykł to mieć w zwyczaju. No i na koniec, przynajmniej na razie, Ozyrys, czyli tom trzeci. Żeby nie psuć zabawy tym, którzy nie czytali żadnego z poprzednich, powiem tylko tyle, że tutaj pojawia się kolejny seryjniak, który mocno namiesza w życiu Padera, w życiu Siarki, w życiu Langera również oraz Niny.
Jaką rolę będzie miał do odegrania człowiek, który zdaje się być największym fanem Langera i jak Langerowi uda się lub się nie uda wydostać z kolejnych gigantycznych tarapatów? Zdecydowanie najbardziej trzymająca w napięciu, najbardziej, no, myślę, przerażająca też pod wieloma względami opowieść, bo tak naprawdę Remigiusz Mróz zrywa tutaj ze wszelkimi hamulcami i jedzie sto osiemdziesiąt prosto na ceglany mur. Pytanie tylko, czy to mocne zderzenie okazało się dla niego dobrym rozwiązaniem li-, czysto literacko, czy jednak doprowadziło go do zguby. Tak jak wspominałem, Langera zacząłem słuchać jako słuchowisko i tak bardzo mnie ono wciągnęło, że błyskawicznie wręcz przebrnąłem przez Paderborna oraz Ozyrysa. Z jednej strony jest to fenomenalny dobór aktorów do ról w tych słuchowiskach. Karolina Gorczyca jako Siarka, Piotr Stramowski jako Pader i niepodrabialny Mateusz Damięcki jako Langer. To sprawiało, że te słuchowiska wybrzmiewają bardziej jak film, który moglibyśmy obejrzeć, aniżeli jak książka czy też audiobook. To sprawiało w połączeniu z doskonałymi efektami dźwiękowymi, z muzyką, że ja nie mogłem się oderwać. Bo to nie jest tak, że jeżeli piszemy o psychopatycznych mordercach czy o nich czytamy, to stajemy się jakimiś wyznawcami tegoż rodzaju odklejki. Nie, my po prostu czasami jako ludzie potrzebujemy tak daleko oderwać się od świata, który nas otacza i wejść do głowy kogoś, z kim nie mamy absolutnie żadnych cech wspólnych, że jest to rzeczą naturalną, że tego typu rzeczy, inne rzeczy mogą nas fascynować. Myślę, że Langer, który oddech zwykł jednak zabierać, dał autorowi, jak i czytelnikowi ten bezcenny moment odświeżenia, bezcenny moment takiego poczucia, że o, oto jesteśmy na zupełnie nowym, nieznanym gruncie. Ja jako czytelnik dokładnie tak się czułem. Czułem, że te historie mnie wciągają, że mnie oblepiają tym brudem, tą lepkością i czułem, jak coraz bardziej się w nich zatracam. Jeżeli miałbym oceniać te książki, moim numerem jeden jest Ozyrys, który jednak serwuje taki roller coaster emocji i taką jazdę bez trzymanki na sam koniec, że w głowie mi się to nie mieściło i byłem po prostu zafascynowany tym, jak moje flaki reagowały na to, co słuchałem. Na miejscu drugim Langer, który zaskoczył mnie bezpretensjonalną i tak bezkompromisową kreacją Złola. No i na trzecim Paderborn, który okazał się być jednak bardziej łącznikiem. Domyślałem się, w jakim kierunku ta cała historia pójdzie, więc nie był to bardzo zachwycający tom w moim mniemaniu, aczkolwiek muszę zwrócić uwagę na gwiazdę słuchowiska tego tomu, czyli Karolinę Gorczycę. Karolinę Gorczycę, którą uważam w tym wypadku za wybitną lektorkę, która tak bardzo oddała postać Siarki, taką prostotą, naturalnością sprawiła, że ja po prostu całym sercem w tę postać uwierzyłem.
Nie zapominajmy również o narratorach, o spoiwie opowieści. W Langerze absolutnie genialny mój faworyt Janusz Zadura, w Paderbornie Robert Jarociński i w Ozyrysie Filip Kosior. Moim zdaniem Janusz Zadura wygrywa w tym wyścigu, był po prostu arcygenialny. Przyznaję też, choć niektórzy mogą uznać to za dziwne, bardzo dobrze bawiłem się podczas tych książek, choć też nie ukrywam, zwłaszcza w Langerze były momenty, które daleko wykraczały poza mój komfort. Faktycznie mówiąc w przypadku tych książek o tym, że Remigiusz przekroczył wszelkie granice, to dosłownie znaczy, że przekroczył wszelkie granice i rzeczy nieakceptowalne również się tutaj znajdują. Rzeczy, których normalny człowiek nie będzie w stanie przełknąć od tak. Była to rozrywka, która zapewniła mi wiele fantastycznych godzin. Te słuchowiska to jest po prostu arcydzieło. To, w jaki sposób one są zagrane, to, w jaki sposób zostały zrealizowane, to jest coś, co zostanie ze mną na pewno na długo. Kolejny dowód na to, że dobrze zrealizowane słuchowisko jest czymś lepszym nawet od serialu czy filmu. A co do serialu, to Langer już dwudziestego drugiego maja doczeka się serialu na Sky Showtime i ja jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak ten Langer sobie poradzi, bo domyślam się, jestem wręcz pewny, że wielu elementów, które pojawiły się w książce, po prostu w serialu być nie może, bo są one zbyt brutalne, zbyt niepoprawne, zbyt daleko wychodzące ponad wszystko to, co uznajemy za coś dopuszczalnego do jakiejkolwiek formy emisji. Czy Remigiusz Mróz mnie zachwycił? Tak, zachwycił. Czy te książki, pierwsze powieści Remigiusza Mroza, z jakimi się zapoznałem, sprawiają, że mam ochotę na więcej? Tak, mam ochotę na więcej. Dlaczego? Bo mam tutaj do czynienia z autorem bardzo sprawnym językowo, autorem, który bawi się formą, bawi się treścią, bawi się bohaterami. Jeden finał, drugi, trzeci, te zakręty, twisty sprawiły, że ja po prostu mam poczucie, że spędziłem czas z wyjątkowo dobrymi, może nie kryminałami, no slasherami prędzej, ale z książkami, które zdecydowanie zachwyciły mnie tym, jak zostały poprowadzone, bo czuć, czuć tutaj doświadczenie, czuć tutaj wiedzę, czuć, że Remigiusz po prostu jest autorem, który doskonale wie, co ma robić. A wy uważajcie na siebie i sięgnijcie po Langera tylko i wyłącznie, jeżeli jesteście na to gotowi. Dziś wyjątkowo nie kończę materiału o książkach, które bardzo mi się spodobały. Tradycyjnym polecam wam, bo wiem, że tutaj polecenie to za mało. Wy musicie ocenić, czy po prostu jesteście na coś takiego gotowi. A jeżeli czytaliście, to dajcie oczywiście znać w komentarzach, jak wasze wrażenia. Trzymajcie się. Hej.